Jeszcze mają oryginalne plomby? A może i nie mają. To jest element łożyskujący. W środku jest kulka i cały ten element wisi na tej kulce. Więc kulkę należy kulkę należy, należy sobie przygotować pojemniczek, to odłożyć. Co dalej tutaj za tajemnica może występować? E, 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 a to trzeba zwolnić. Tu jest tak to zrobione sprytnie, że jak się tego nie zwolni, ja to z pamięci porobiłem to ostatnio parę lat temu, a jak mi nie pamięć nie myli, to trzeba zwolnić tę śrubeczkę i dopiero wtedy to się rozłazi. Hmm. Jest tak jakoś ciekawie zrobione, że tu jest śrubka taka. Wczesny archaik, późny proterozoik. Już takich łbów nikt nie robi, ale dzięki temu można to odkręcić. No i teraz tu jest taka podkładka pod tą śrubkę, która zgniata tamtą sprężynkę, która jest takim łożyskiem, znaczy sprzęgłem raczej. Dobra, i ona idzie, ta podkładka tutaj. Jest jeszcze jedna śrubka, też ma tutaj gumki. To też trzeba odkręcić. Też jest taka fajna. Najlepiej to zastąpić potem śrubkami z łbami sześciokątnymi pod kluczyk, aby to móc łatwiej niż teraz rozebrać. Mm. Mm. Mhm.
Tu było ile tych gumek? To były dwie, tam była jedna. To ustala napięcie tej, tych sprężyn. Oj, to jeszcze są takie gumki, takie fikuśne ze ścięciem. Dobra, czyli tu idą fikuśne ze ścięciem, a tu idzie taka bez ścięcia na dół. No i co dalej? Teraz to wszystko. Teraz to wszystko jest takie, takie, takie sakarakie. Jak to było dalej? Bo ja już nie pamiętam, proszę pana szanownego. Teraz się muszę tutaj podomyślać. Te gumki są po, polikwidowane. A, to teraz to wszystko wyłazi. Tutaj trzeba tylko dać szansę tym sprężynkom w środku, żeby się rozprężyły. I tu nawet widać ślady, ślady pracy tych sprężyn. Czyli to mamy wyjęte. Tu są te dwie, te dwie takie, czy to są dwa elementy z tymi sprężynkami. To są takie sprzęgła jednokierunkowe te, te sprężynki, gdyż jak się to włoży, to o, w jedną stronę ciągnie, w drugą stronę puszcza. No i co? No i, i tutaj jest taka tulejka. Tu jest takie jarzmo. To tu może skrzypieć. Skrzypieć mogą te tutaj te łożyskowania, ale one są napinane tymi gumeczkami. To te gumki powodują, te gumki po, i to ściśnie, skręcenie jednokierunkowe powoduje, że, że ten cały talerzyk się tak przekasza i działanie tej sprężynki jest wzmacniane. No ale możemy rozebrać dalej. Trzeba mieć inny śrubokręt. O, ten jest za słaby. Muszę znaleźć fajniejszy śrubokręt. Może ten. Nie, to też nie jest fajny śrubokręt. Mhm. To jest tu, tu, tu. Gdzie ja podziałem śrubokręt? No muszę poszukać. Dobra, znalazłem śrubokręt.
Co my tu mamy? Tu mamy ten ebonitowy talerzyk. Tu mamy taki zabieraczek do takich widełek, które potem zabierają ten talerzyk góra-dół. No i tu jest, tu jest ta filcowa podkładeczka. No to rozbieramy dalej. Tu, jak pamiętam, ciężko te śrubki się odkręca. A nie, nie są ciężko. To w tamtym egzemplarzu było jakieś zacięte. Aż, a, a właśnie, bo te, te śrubki mają wąski, wąskie nacięcie. O, to jest takie. O, to trzeba mocno się przyłożyć, żeby to odkręcić. Raz, dwa. I co my tu mamy? O, mamy taką sprężynkę. Ja to chyba już robiłem kiedyś. Już nie pamiętam. To jest chyba przeze mnie dorobione. To jest taka włóknina zamiast tego filcu, który tu był. No i tyle. Tu jest jeszcze ten element z tym, z tymi widełkami. Tak to wygląda. Tak to wygląda. A teraz, żeby to złożyć, to trzeba postąpić w odwrotnej kolejności. Tak, ja to musiałem robić poprzednio. No, tak, to jest element dociskowy. Teraz, no to co tu może skrzypieć? Skrzypieć mogą te sprężynki. Te sprężynki mogą być pęknięte. One są tak tutaj wykonane, że są... To jest taka sprężynka. I nie wiem, czy widać, ona jest jedna w lewo, druga w prawo.
One nie są, to jest... Widać, że tu jest za, zarobienie tych, tej końcówki tej sprężyny, ten wąs tej sprężyny jest jeden w lewo, drugi w prawo, więc te, one działają w obie strony te. Działają w obie strony te sprężynki. No dobra, teraz to zakładamy, skręcamy. Hmm. Skręcamy. Raz. Mm. Co to może skrzypieć? Wiem, że mi też skrzypiało, ale to, to była to kwestia ustawienia też na tych widełkach. O! Mhm. W niektórych egzemplarzach to może być bardzo mocno skręcone. Ja tu kombinerkami nawet walczyłem, żeby to odkręcić, jak mnie pamięć nie myli. Co dalej tu można zrobić? Dalej można zrobić to... Aż to takie zakurzone już jest. Uff. No to leży, leży. To jest tak, tak. Tu można nasmarować, bo to jest cierne. Wkładamy to tu. I teraz ja nie wiem, czy tu jest jakieś znaczenie, które idzie gdzie. Ale można popatrzeć, na przykład tu widać, że hmm.
Widać, że to było chyba tak, bo tutaj więcej, więcej brudu jest. A może tak? Nie, chyba tak. Nie, nie, to jest, to jest nieistotne. Jako referencję można użyć tego drugiego. O, widać tutaj, te, ładnie widać, jak to wyglądało. Czyli źle to robię. A, tu jest jeszcze taka tajemnica, jak widać. O, są jeszcze takie... Nie wiem, czy w tym drugim się zachował. Jest, jest jeszcze. Tu są takie jakieś takie fajowe podkładeczki i one idą z tej strony. Ta fajowa podkładeczka musi wejść. Tu ona mi wypadła, czyli jako referencja. Ale zakurzone. Leży. Ja już tymi melodiami to się nie zabawiałem od dawna. Mm. Czyli jako referencję robimy tak. To robimy. No, tak. Tylko pamiętam o tej podkładeczce, żeby ona, ona lubi wysko-, wyleść. No, tu trzeba to wkręcić, tak, bo to jest jednokierunkowe sprzęgło. A drugi idzie tak. No właśnie, teraz jest problem, że to trzeba trzymać, jak się wkręca, bo jak się, jak się tak na, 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 o tak, bez wkręcania, to to nie idzie. Bo te sprzęgła trzymają, trzeba, trzeba to tak jedno pokręcać i drugie pokręcać. O, jedno idzie w jedną stronę, się ładnie kręci, w drugą się nie kręci. I drugie w odwrotną. No i potem te podkładki gumowe, nimi się reguluje tutaj napięcie tych, tego łożyska. Oczywiście pamiętamy o tym towarze. A i teraz problem jest taki, że jak za głęboko to wsadzimy, to teraz trzeba to wy-, wysuwać. O, wysunęliśmy, tutaj smaru trzeba nałożyć. Przeważnie ustalić wysokość. No właśnie, teraz muszę to, muszę to wysunąć. O, tak muszę wysunąć. Dobra jest. Najlepiej to zapamiętać, ile tu było tego wysunięcia, bo tu potem jest kontra. Kontruje się to, tą całą sprawę. Teraz te łożyska, no i tutaj te gumeczki. Gumeczka jedna, tu na dole była gumeczka. No właśnie, gumeczka była pojedyncza i teraz ta fikuśna śrubka. Hmm. Fikuśna śrubka, no fikuśna śrubka właśnie. O.
Mówię, najlepiej to zastąpić śrubką zubem sześciokątnym, bo to wkręcanie tego w ten sposób to jest rzeźba. Tu były dwie z tymi wycięciami charakterystycznymi. Jedna i druga. Jedna i druga. Jedna wlazła, druga jeszcze nie. Tak, teraz ta, ta śrubczyna. Hm. No tu trochę cierpliwości trzeba do tego, ja jej teraz nie mam. O właśnie, muszę to skręcić, bo mi się to zdekompletuje. Jedna, no tak, to trzeba trochę z pewną dozą staranności to zrobić. Raz. Te podkładki to w zasadzie można samemu zrobić z kawałka gumy. O, dobra, teraz to wycentrować. No i tą fikuśną śrubę tutaj założyć. Fikuśna śruba chce wyjść. I wkręcić. No i tyle. To jest też rozkręcone, to nie jest dobrze wyregulowane. No i to teraz trzeba to do-, skręcać, dokręcać i regulować. Mówię, wymienić na śruby sześć, zubem sześciokątnym. Dobra.